Witam serdecznie Państwa. Znajdujemy się w hotelu Remes w Opalenicy już na szóstej edycji warsztatów LogDays. Na tegoroczną edycję przyjechało blisko 130 osób, z czego mieliśmy 24 trenerów. Nasze warsztaty odbywały się w 5 salach jednocześnie i nasi uczestnicy, partnerzy mogli wybierać sobie swoją ścieżkę rozwoju. Każdy szedł na te warsztaty, które po prostu sobie wybrał.
Jako Raben Logistics Polska bierzemy udział we wszystkich liczących się wydarzeniach logistycznych w kraju, jak również za granicą. Od wielu lat jesteśmy partnerem warsztatów logistyki, szefów logistyki LogDays. Chciałam zachęcić wszystkich do wzięcia udziału w kolejnych edycjach. Uważam jako praktyk, że te warsztaty wnoszą bardzo wiele do naszej codziennej pracy. Mamy okazję wymienić się wieloma pomysłami, wieloma pytaniami, wątpliwościami. Także zachęcam Państwa do wzięcia udziału, polecam te warsztaty, jak również polecam do takiej bieżącej komunikacji pomiędzy nami, szefami logistyki w różnych firmach i w bardzo różnych obszarach.
Dzień dobry, Mariusz Puto, firma Mantis. Na tegorocznych warsztatach LogDays zaprezentowaliśmy prezentację na temat wykorzystania oprogramowania WMS w magazynach e-commerce. Dziękujemy organizatorom za sprawne zorganizowanie eventu. No i do zobaczenia w przyszłym roku.
Dla mnie, jako dla wystawcy, istotną rzeczą było to, że organizator umożliwił nam zaprezentowanie się na stoisku jako partner technologiczny. Mogliśmy zaprezentować naszą technologię, czyli technologię skaningu laserowego, opowiedzieć nieco więcej, więc tutaj także podziękowanie za taką możliwość dla organizatora.
LogDays to świetna okazja do tego, żeby wysłuchać ciekawych, merytorycznych prelekcji, do tego, żeby porozmawiać w gronie praktyków i właśnie ten praktyczny aspekt jest tutaj kluczowy. My jesteśmy trzeci rok z rzędu partnerem konferencji i zapraszamy też w przyszłym roku, też na pewno będziemy.
W konferencji LogDays firma Hellmann Worldwide Logistics uczestniczy po raz drugi, w tym roku jako partner. Jest to miejsce, gdzie można spotkać wielu potencjalnych klientów, miejsce, gdzie można spotkać wielu fachowców, miejsce, gdzie można zaprezentować swoje osiągnięcia, swoje różnego rodzaju prace nad projektami i miejsce, w którym można się dowiedzieć wielu rzeczy, nad którymi pracują nasi klienci, nasi konkurenci.
Merytorycznie, na wesoło i w profesjonalnym gronie. Super konferencja. Jako Klik zrobiliśmy analizę i wyszło nam, że 100% uczestników było zadowolonych. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie tak samo fajnie i spotkamy się ze wszystkimi albo jeszcze w większym gronie za rok.
LogDays profesjonalnie, rzeczowo, w super atmosferze.
Serdecznie Was wszystkich zapraszam już na kolejną edycję, siódmą warsztatów LogDays. Będzie ona w maju w przyszłym roku, miejsce jeszcze podamy, będzie na pewno merytorycznie, będzie zabawa. Gorąco zapraszam. Do zobaczenia.